Wracaj do pracy. Czemu ja... Oh my god. Reset. O kurde. Czekaj, bo to jest... Ja jestem mężczyzna. Nah, bro, no. <laughs> Nie gadaj. Zróbmy siebie, zróbmy Daligowskiego. Face. Jak ja wyglądam? Może być. Są loczki? Są loczki może? Nie ma loczków. Nie ma loczków. Głupia gra. Może to? To są takie loczki prawie, że... Nie? Hog Rider? <laughs> Kto napisał Hog Rider? Olek. Dobra, dready mogą być. Voice. O kurde, co jest?
Yeah. Yeah.
Ciekawe.
Yeah.
Może być to. To chyba brzmi jak ja. To chyba ja jestem, dobra, start game. Jakie to jest dziwne, dobra, bierzemy tak, tak jest git. To jest Daliggowski. <laughs> Dobra. Start game. Co się dzieje? O matko. Właśnie, bo tutaj Pokemony nazywają się pal, czyli kumple. To są kumple. Kumpel deck. Ale słyszałem, że to jest takie połączenie Arka, Pokemonów, kurde, Monster Hunter, Paldium Fragment? Co to jest? Pokemony tu są w ogóle. Lambol. Zobacz. Jakie śmieszne. Chodź tu! Klep, zbity, obity, obity. Leży, leży, leży. Piłka. <laughs> Piłka! Co jest? On agresywny jest. O kurde. Dodżować można. On chce się klepać. On, on chroni swojego kumpla. O kurde. Klepa. Ja chyba nie mam ich zabijać. O kurde. Dostałem jedzenie. Siema, ziom. Ej, nie uciekaj. Jestem twoim ojcem teraz. Mam to gdzieś, czy ci się to podoba. Jestem twoim tatą. Fluffy Shield. Wow! O nie! Czemu taki smutny jest? Co ja mu robię? A to jest żywa tarcza, ja robię z niego żywą tarczę, o nie! O nie! Nie, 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 zostaw, nie, ja nie chciałem. Czekaj. E, pet, chodź, pogłaszczę cię, zobacz.
Widzisz? O! Jakie dziwne. Ja to chcę. Dziesiąty level, na luzie. Capriti. O kurde, dobra, ty szybko strzelasz. Au. Dobra. To mnie bije. Jest. Mamy to. O! Achievement dostałem. Mał... Mał... Małpa? Ma, ma, małpa. Małpa. Chodź, małpa. Śmieszna jesteś. Ale ty bijesz. Nie trafiłem? Capture rate siedemnaście procent. Teraz na pewno się uda. Jej. Małpa. Dobra, co, o co chodzi z tą wieżą tutaj? Tutaj coś jest, czy to jest dla ozdoby? Trzeba się wspinać. Ale nie wiem, czy dam radę, nie wiem, czy mam wystarczająco staminy. Nie, nie mam. Tylko ja zginę. Na pewno coś u góry jest. O, come on. Dobra. Powoli, aż do celu. Mogę na to tutaj stanąć? Chyba nie. Okej. Come on. Nie dam rady. O! O! Dobra! Da się jednak. Come on. Się okaże, że tam nic nie ma. Come on. Aaaa, zostałem strollowany! Co? Kto? Czemu? A nie, czekaj, coś tu jest. Dobra, to warto było, coś tu jest faktycznie. Jest. Coś tu było jednak. Worth. Worth. Jak stąd zejść teraz? O! Trochę fall damage'a dostałem, ale nie za dużo. No dobra. Lecimy. A, hold. O kurde. <gasps> Co jest? Co? Ja walczę z tobą, czy twoim Pokemonem? O nie. Ja mam go zabić? Grizzbolt. O kurde. Dobra, e, najpierw Eikthyr. Eikthyr.
Zobacz, ile on ma H P, no! Dodge. Nie trafiłem dodge'a. Kurde! Chyba on trafiam kryta, jak strzelam w nią. A, em, Pokémon mi zdech. Dobra, e, idzie kolejny. O, Fox Sparks, lecisz! Have fun. Kurde, nie zdodżowałem, ale dostałem hita. E. Dobra. Ja nie zabiję tego. Zobacz, ile to ma H P, jakie to tanki. Utknąłem? Mogę go na tych ścianach tutaj trollować. O kurde, dobra, to przechodzi przez ścianę, nieważne. Gdzie on jest? Ła! Ła! No przestań tak iść w moją stronę! No co jest? To przestań! Przypał, przypał, przypał. Strzały się oficjalnie skończyły. Gumbos, rób coś! Bierz go, Gumos. Po prostu muszę przeżyć. Gumos nie żyje. Come on. O kurde. Kurde! Został mi tylko Daydream. Come on! Yeah! Let's go! O! O matko! A się walnąłem! Ała! O. O. Mam, mam pięć Ancient Technology Points. Mogę mieć Egg Incubator i Small Feed Bag. O nie, Bandwagon Fun. Co jest? A, em, gdzie jest? Skąd ten raid idzie? O kurde. Co to jest? Złapię, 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 złapię. Ez, <laughs> patrzcie, co złapałem. Cyce jak donice! Idziesz do mojej kulki. Widzę go. Ale fajne!
Dobra. Kurde, nie ten guzik. Jeleń, spadaj. Napiję się wody. I przetestujemy małpę na tym bossie. I tak, złapiemy go w Pokebola, bo chyba się da. Dobra. E, małpa. Em, atakuj. Odpal kałacha. Dobrze. Ale to jest słabe. Nie, w sumie nie takie złe. Dobra, won małpa, bo jeszcze mi zabijesz. Dobra, teraz ty. To nie wiem, czy to jest dobry pomysł używać ogień na wodę, ale o, działa, działa, działa. Dobra, nie zabijać, nie zabijać, nie zabijać. Come on. Lepszego pokebola rzuciłem. Jest, uda się. Co ja za dźwięk słyszę? Excuse me? Shiny? Taki wielki. Lucky Pal. On jest lucky. Ojej. What? Gościu, masakra. Ja nie wiem, co się dzieje w tej grze. Tu jakieś płaszczki latające są. O co chodzi? Czemu płaszczki latają? Dobra, powiesz mi Chileta. Yo. Mogę go ujeżdżać, tylko potrzebuję tego, mounta. Taki fajny. Mogę cię pogłaskać? Chodź. O, po brzusiu! O! On lata? On chyba nie lata. On nie ma chyba skrzydeł. On jest wodny. Level piętnaście Penking. Ja mam level czternaście, raczej dam z nim radę. Ja tam chyba wejdę. O kurde. Um. Arsox, no bij go. Arsox zginie. Czemu ty giniesz od razu? Jesteś nubem. O nie! Niedobrze. Dobra, to trzeba inaczej podejść. Cipi-ciapa. Ała. Cipi-ciapa, czy ty możesz atakować? Kurde. No cipi-ciap! Czemu oni taki damage biją? O co chodzi? Najpierw te małe trzeba zabić.
Jezu Chryste. Ja go spróbuję złapać. Jak będzie miał loa. Jestem ciekawy, czy się da. Kurde! Mogłem rzucać. Dobra, ale to jest do zrobienia. Dosłownie to jest do zrobienia. Ja mam. Okej. Gdzie? Ja tych dużych używam. Jest. Dobra. Okay, to wygląda jak wejście do jakiegoś nowego obszaru, takiego O P. Ja nie wiem, czy ja chcę tam iść teraz. Dobra, ja będę się z wami żegnał. Mega wielkie dzięki wam za oglądanie. Dzięki, że byliście. Możliwe, że będzie więcej streamów z tej gierki. Na pewno będę sobie w to grał, bo fajne jest. Dobranoc i takie tam. Nice.